Czyli z tym już jest 24. MP9 też myślę, że kosztują z 500, czyli kolejne 5. No to tak opening za 40 koła chyba się robi, tak? Dobrze, dobrze to liczę? Tu jest Kukri, może być Blue Gem. Mam taki trade-up ze wszystkim będę łączył. Mam dwa razy chyba MP9, dwa razy P250, raz Bizony, no i te skauty, nie? I one są Minimal Wear, Factory New, Factory New, Factory New, Factory New.
Spoko.
To bawimy się, nie? Ja ogólnie uważam, że i tak gówno wypadnie, nie? Takie gówno będzie, że to jest... Dobra.
Pewnie da.
To mi się ta.
Tutaj chcielibyśmy Blue Gema chyba. No prawie.
O, prawie blugem.
Prawie Blue Gem.
No.
Ale kurwa.
<laughs> Ale spoko. I tu może wszystko dosłownie polecieć. Tu może wszystko, chyba i rękawice, i jakieś noże, i tak dalej.
Easy.
Także tego. Dobra. Nie wiem, co to będzie. Będę powoli odwijał. Co to może być? O! Jakiś... O kurwa, jakieś gówno. O,
No dlatego na to dobrze.
ale słuchajcie, tu się też nie spodziewałem, że może być coś. I dwie P250. Dobra. Odsłaniamy powoli. Gówno jakieś na pewno poleci. Tu co może być? To mogą być rękawice Vice, na przykład Maze, może być Emerald Butterfly, ale będzie... Będą Shadow Daggersy na pewno.
No.
Ja pierdolę.
O
MP9 teraz, nie? File not found, czyli jakieś gówno znowu. Dobra, zjeżdżam powoli. Nic nie wypadnie. Użyłeś to, co nią grałeś, a to nie jest ważne. O! Jakiś długi nóż. O, o kurwa, jak... <laughs>
Kiedy pojedziemy, Erykusa?
No na razie to wygląda całkiem...
Jakiś kolor by mógł się pojawić.
Na razie to wygląda... A, tak, ale ja się spodziewałem, że będzie gówno, tak? Dobra, tu coś... Tu...
Ale to jest najważniejsze, żeby w tym w najważniejszym trade-upie, żeby je.
Teraz Shadow Daggersy, Shadow Daggersy, słuchaj. Czekaj. O, jest wysoko, jest wysoki nóż, ale to chyba jakieś gówno.
Już kolor nie był zachęcający. Oj.
O kurwa, człowieku.
<laughs> Bowie.
I dwa te.
Kurwa, to jest...
No, na razie... Kukri, dobra. Good Knife, Huntsman, Huntsman, Bowie. No to na razie...
Ale teoretycznie idziemy w górę, no pattern jest, progresujemy, no. <laughs>
Teoretycznie tak. A to były drugie MP9, tak? Teraz te. Teraz to. Myślę, że pewnie zostanie. Dobra. I to są Shadow Daggersy.
Ja pierdolę.
Oho.
Ja pierdolę.
Idziemy w dół.
Teraz musi nic nie wypadnie. Teraz muszą być Shadow Daggersy, bo bez Shadow Daggersów to nie będzie opening. O! Nic nie widzę. O, to są Shadow Daggersy. O! Niebieskie coś.
O!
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 O kurwa.
O!
O!
O! O!
Nice try, buddy. Ale no już lepiej.
No dobra, no to jest kurwa.
Ej, to już jest w porządku, to już jest w porządku, nie?
Nie no to.
Dobra, no to co? Czas na bizonki.
No face dawać, nie trolujcie, kurwa.
Dajemy tak. Dobra, jestem zadowolony, no nie jest źle, mogło być kurwa gówno, nie? Dobra, poszło!
Mówisz kolejny
9 chyba może najlepsze, co może wypaść, ale nie ma Shadow Daggersów, więc jestem trochę...
zawiedziony.
Tak. Dobra, M9 to nie będzie chyba. Ej, ej! Co to, Flip Knife?
O!
Ej, to też taki...
Taki, no taki.
Mogło być gówno, ale jest okej, no.
Tak, no.
Phase one, mówią tu ludzie.
No tak, lepsze niż...
O.
I teraz dobre, więc wiadomo, co musi być na koniec, nie? Teraz musi być kupa. Tak zwana kupa.
Sraka.
Dobra. Ah. Nie wiem, jakie są najgorsze rękawice, ale poszło. Nie wiem, co z tego może być najgorsze, ale chyba 100 dolarów czuję. Dobra, jadę.
Wróciłem, sypło coś?
Coś tam sypło, spóźniłem się trochę. Ostatnie, bo teraz skauty właśnie idą. Odwijam. Odwijam skauty. Jezus, telepie mi się ręka. O! Ej, ej!
Ej.
O.
Widzę jakiś paluch. To...
No, paluch się zgadza.
Specjalnie schowałem, nie?
Nie wiem.
O, a chyba dobra jakość, co?
No na pewno.
Minimalki to są?
Jakaś dobra.
Dzieje się. No ale nie, to nie jest źle, nie jest źle. Jeśli to w sumie tutaj jest 25 koła, powiedzmy, że z 27 będzie, to jest okej.
Mogło być gorzej.
Nie, na Karrigana 5 osób wchodzi, kurwa, nie.
Dobra, dobra. Nie, wydaje mi się, że w porządku.
Jacob, musisz.